Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek naszych przygód z Wieśkiem, czyli Wiedźmin 3 Dziki Gon. I oczywiście będziemy kontynuować quest Kabaret. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i życzę wam miłego oglądania. To co? Jedziemy!
Just make it quick, Geralt.
What the?
Close your eyes.
Hit him! What are you doing?
Killing monsters.
Musimy znaleźć Latreka i wziąć od niego plakaty.
Ej ty, do ciebie mówię, tak ci nie
Ale zacina. A te wiedźmy.
Aha. Czyli tu się zapisało.
Szukam niejakiego Latreka.
Nie ty jeden. Ten cholerny niziołek ma długi u połowy miasta, ale ja właśnie zamierzam odebrać swoje.
Dla wszystkich nie wystarczy, więc zabieraj się stąd. Kto pierwszy, ten lepszy.
Nie okradniesz go.
Akurat będę się ciebie pytał. Bierz go, Fred.
No i znów się trzeba tłuc. No i tu jest bardzo głupie miejsce.
Pożałujesz, Wiedźmin.
No dalej!
Dobra. To już tylko drugi. Okej. Ubici.
Czego kurwa chcesz?
Plakatów.
Nie ma tu żadnych plakatów.
A Latrek gdzie jest?
Pewnie tam, gdzie zwykle. Przepuszcza ostatnie korony na wyścigach u Wegelbudów.
No widzisz, a można tak było od razu.
Czyli musimy udać się do Wygibudów. Weźmy sobie. Dobra. Znajdźmy teraz tego Latreka.
No, Latrek, pójdę mu kurus do pokaźnej
O, jest.
Ty jesteś Latrek?
Henryk Latrek, artysta malarz, bankrut oraz ofiara sztuki. Do usług.
Przysyła mnie Jaskier.
A tak. Powiedz mu, że jego plakaty są co prawda bezpieczne w schowku, ale niestety nie mogę po nie pójść, bo mój dom opanowali wściekli wierzyciele.
Chyba nawet jednego z nich spotkałem.
No widzisz. A na dodatek hrabia de Louverten dał mi szansę się odegrać i chce się ze mną założyć o wszystkie moje długi.
Nie każdego stać na taki gest.
De Louvertena akurat stać. To najmłodszy syn diuka Salm, a jego rodzina to znani handlarze drogimi kamieniami. Jeden dług w tą czy w tamtą nie robi mu różnicy.
No to czym się martwisz? Masz szansę wyjść na prostą.
Ostatnio mam złą pasę. Jeśli się zgodzę na propozycję de Louvertena i przegram, do końca życia będę do niego uwiązany.
Wygram wyścig i spłacę dług. A spróbuję wygrać.
Zróbmy tak. Zgłoszę się do wyścigu, ty na mnie postawisz, odegrasz się, spłacisz długi i dasz mi plakaty.
Taki dobry z ciebie jeździec?
Nie najgorszy. Idź powiedzieć hrabiemu, że przyjmujesz jego propozycję.
No to będzie ciekawe. Zobaczymy, czy nasza płotka da sobie radę.
Dobrze, że mam dosyć dobre siodło, ale wytrzymałość nie jest nieskończona. A przeciwnik, kurczę, o właśnie. O, udało się chyba.
Dzięki. Nie spodziewałem się. Mogę spytać, skąd ta hojność?
Powiedzmy, że raz na jakiś czas lubię zrobić coś dobrego. Możemy już iść po plakaty?
Przyniosę je do szałwi i rozmarynu, jak tylko zwrócę wszelkie należności.
Niech będzie. Do zobaczenia.
No to fajnie. Udało się tutaj załatwić. Zobaczmy, czy możemy nawet na koniku pojechać. Na płotce to nie będzie aż tak daleko. Szybko zleci ta droga. Ale pogoda straszna. Oj. Co tu się stało?
Jeszcze jeden? Ty też wracaj do siebie.
Panie, ulituj się nad nami. My nie mamy dokąd wracać. Dla nas tylko Novigrad albo śmierć.
Mam was dosyć. Wynocha stąd, bo każę wziąć was na miecze.
Wyglądają na zdesperowanych. Przepuść ich, co ci szkodzi.
Noż kurwa mać! Ile razy będę powtarzać, że mam rozkaz zawracać każdego, kto nie okaże glejtu?
Przepuść tych ludzi.
Tak jest.
Wiedźmin normalnie jak Jedi.
Dziękujemy. Nie mieliśmy gdzie wracać, a w Novigradzie czeka na nas nowe życie.
Unikajcie dróg, bo znowu wpadniecie na patrol.
Drugi raz nie damy się złapać. Będziemy ostrożni jak zając pod miedzą.
Ale wyście są ulepieni z innej gliny niż my. Jak ten bohater pochowany w grobowcu pod Krzywuchowymi wzgórzami. Jego grobowiec znajduje się w jaskini we wzgórzu, u podnóża którego leży wieś Sztygary. Ludzie powiadają, że skarbów tam co niemiara, więc pewnie znajdziecie coś dla siebie.
Wieś Sztygary, Konary, Wrońce, Rudnik, Podgaje, Konary, Grota Smokobójcy, Wieś Sztygary. To tutaj. A to może później tam zajrzymy. Teraz chcę tylko ten quest dokończyć. Jaskrem.
Jakiś kłopot? Od teraz każdy twój ruch jest obserwowany.
Tataj, patataj, patataj, patataj. Sobie patatajamy na płotce. Szybciej nie można, bo tu jest miasto, jest <laughs> ograniczenie prędkości. <laughs> Nie można by mandat złapać, a mandaty wysokie, jeszcze punkty karne. I wtedy co? Jeździ musiałaby chodzić wszędzie pieszo. <laughs>
To nie robota w taki deszcz.
Dobra, tu już pójdziemy pieszo.
Mogłem w lesie przy komandzie zostać. Tam choć śmierci godnej bym doczekał.
O!
Dziś wielkie otwarcie.
Ej, chcesz się przytulić?
Gwoździem programu będzie występ wielkich...
Zaczynamy w G-dur.
No proszę, widzę, że ekipa nie próżnowała. Wyszło naprawdę nieźle.
No, wyszło, choć myślałem o czymś bardziej, no wiecie, w teatralnym stylu. A co z Latrekiem? Masz plakaty?
Latrek powiedział, że je przyniesie. Powinien niedługo być.
Świetnie, to będzie najlepsza promocja dla Kameleona.
Nie mówiłeś, że chcesz zmienić nazwę.
Szałwia i rozmaryn nie była zła, ale kojarzyła mi się z restauracją serwującą kuchnię temerską i z kelnerkami w strojach ludowych. Kameleon bardziej pasuje do kabaretu, no i wyraźnie sugeruje, że zmienił się charakter tego miejsca. Poza tym jakoś lepiej brzmi.
Co z choreografią? Przygotowaliście coś specjalnego z okazji otwarcia?
Nie my, raczej Poli. Jest po prostu nieoceniona. Wpadła tu i od razu ustawiła dziewczyny do pionu. Premierowy występ rzuci widownię na kolana. Będą zachwyceni, jestem pewien.
Chyba wszystko już gotowe. Kiedy otwarcie?
Wkrótce, za godzinę zaczynamy próbę generalną. Skoczę tylko do domu po suknię.
Dzięki za wszystko.
Drobiazg.
No i co teraz? Będzie mieć jakiś pokaz?
Wygląda na to, że moje marzenie o kabarecie się spełni. To jak, uczcimy to kolejką? Ja stawiam.
Czemu nie?
No, to rozumiem. Majster mówił, że rozmawiałeś z Priscillą.
Rozmawiałem.
A mówiła może coś o mnie?
O, Jaskier, Jaskier.
Powiedziała coś, po czym dochodzę do wniosku, że nie jest do końca normalna.
Co?
Że jesteś odpowiedzialny i twardo stąpasz po ziemi.
Zgrywasz się.
Nie tym razem. Ciekawi mnie jedna rzecz. Jak ci się udało wyciągnąć pieniądze od scholastyki?
No łatwo nie było. Tak ją rozochociło to nasze przedstawienie, że przez 4 godziny musiałem jej czytać płaszcz i szpadę.
Czyli wy nie?
Zwariowałeś? Za kogo ty mnie masz? Spóźnił się, oczywiście. A wie, jaki to dla mnie ważny wieczór.
Oczywiście, że wie. Więc pewnie robi się na bóstwo, a to trwa.
Naprawdę. Kobieca próżność nie zna granic.
Mistrzu Jaskrze, Priscilla, ona
Co? Mówże, człowieku!
jest ciężko ranna. Ktoś ją napadł, ranił, zabrali ją do szpitala Wilmeriusza.
Napadł, ranił? Już, już idę. Geralt, pójdziesz ze mną, proszę.
Jasne, chodźmy.
Pójdziemy, pójdziemy.
Bogowie, Priscilla wyjdzie z tego?
Zapewne tak. Jej stan jest ciężki, ale stabilny. Przepraszam, jesteś krewnym pacjentki?
Krewnym? Nie. Przyjacielem. Bardzo bliskim przyjacielem.
Jaskier, tak? Wymawiała to imię w przebłyskach świadomości. Joachim von Gratz, kierownik oddziału chirurgii. Do niedawna wykładowca Akademii Oksenfurckiej.
Wystarczy tych uprzejmości. Co jej jest poza okiem?
Wstrząs mózgu, obrzęk czaszki, nacięcie krtani, no i poparzenia wewnętrzne, zwłaszcza w obrębie gardła i przełyku. Napojono ją jakimś żrącym płynem.
Kto jej to zrobił?
Tego nie wiem. Ale jednego jestem pewien. Nie zrobił tego po raz pierwszy.
Skąd ta pewność?
Widziałem podobne obrażenia już wcześniej, a są dość charakterystyczne, prawda? Ponoć nawet w tym tygodniu w kostnicy wylądowało ciało z takimi ranami i wyrwanym sercem.
Wyrwanym? Czyli Priscilla też mogła? Ktoś prowadzi śledztwo w tej sprawie?
To Novigrad. Tu na stosach kończą tylko niewinni.
Geralt, wiem, że mam u ciebie 100 niespłaconych długów, że średnio raz do roku ratujesz mi skórę, ale muszę cię o to poprosić. Znajdź skurwysyna, który jej to zrobił.
Pomożemy Jaskrowi.
Znajdź i zabij.
Że tak.
Nie musisz mnie namawiać. Chodź, pomyślmy o tym, co dalej, bo...
Sugerowałbym oględziny ciała poprzedniej ofiary, o której wspomniałem. Sekcji jeszcze nie przeprowadzono, a jej wyniki mogą naprowadzić cię na trop. Nie dziwcie się tak, panowie. Jako lekarz wiem, jak ważna jest profilaktyka. Zamiast czekać na kolejne ofiary tego wariata, wolałbym go usunąć. Jak narośl.
Tyle, że ta narośl, jak to pięknie ująłeś, nie będzie spokojnie czekała, aż ją usuniesz. Doceniam dobre chęci, ale chyba wiesz, w co się pakujesz.
Wiem doskonale i zapewniam, że sobie poradzę.
Takich gwarancji łatwo się udziela. Zwłaszcza jeśli całe życie trzymało się w ręku skalpel, nie miecz.
Spójrz na tę bliznę. No dalej. Wiesz, co zostawia takie ślady?
Kiścień albo Morgenstern.
Myślisz, że dostałem nim przy stole operacyjnym? Nie? No właśnie. Powtórzę, wiem, co robię i chcę pomóc.
Myślisz, że wpuszczą mnie do kostnicy?
Przez główne wejście na pewno nie, ale można tam przejść kanałami.
A często się tam zapuszczasz, doktorze?
Tak często, jak wymagają tego działania profilaktyczne.
Widzę, że praktykujesz ciekawe metody leczenia. Dość agresywne, rzekłbym.
Pomówimy o tym po drodze. Jesteś gotowy?
A.
Tak, gotowy i zaintrygowany. Dorwę go, Jaskier, choćby to był sam hierarcha Hemmelfart.
Dzięki.
Idź przodem.
No dobrze. Moi drodzy, ale to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
To na czym polega ta profilaktyka, którą praktykujesz w kanałach?
Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Pomyśl, czy zamiast zszywać kolejne ofiary utopców, nie lepiej zdusić problem w zarodku?
Zachęcam do napisania komentarza pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem.
Próbowałem ściągnąć do kanału straż, ale bez skutku, więc wziąłem sprawę w swoje ręce.
Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I to za darmo, tak?
Siema!
Cholerni idealiści.